Witam Państwa. Dzisiejszy odcinek rozpocznę nietypowo, bo ze studia naszej stacji. A tematem będzie podsumowanie roku dwa tysiące jedenastego z programem Uprawiamy Biznes.
Jeden na jeden. Jeden na dwa. Wzrost generatywny czy wegetatywny? Streptokarpus, a może skrętnik. Zapomniana roślina wraca do łask. Nowe odmiany gloksynii spod pędzelka Kazia oraz raj. Nie dla wszystkich. Lekkie konstrukcje tuneli foliowych. Włókno kokosowe kontra wełna mineralna w uprawie truskawek Albion, czyli truskawki spod Podkarpacia. Międzynarodowe Dni Ogrodnika w Gołuchowie. Innowacje, nowości. Czy konsument to kupi? Zielone z basenu. Wełna mineralna. Giewont z Holandii. Oraz finał konkursu Wzorowy Ogrodnik dwa tysiące jedenaście. Czy chryzantemy zawsze muszą kojarzyć się z jesienią i z dniem pierwszego listopada? To wszystko zobaczyliście Państwo w programie Uprawiamy Biznes dwa tysiące jedenaście.
Paweł Szymaniuk, zapraszam. Pierwszy odcinek nagraliśmy przy współpracy z firmą Syngenta, gdzie w gospodarstwie państwa Karola i Hanny Laskowskich pokazałem nowe trendy w uprawie pomidorów szklarniowych szczepionych na podkładkach w systemie jeden na jeden i jeden na dwa. Oto wnioski, jakie można było wyciągnąć.
Zalety stosowania szczepienia. Mocny, rozbudowany system korzeniowy rośliny. Silny wigor rośliny, również w trakcie upalnego lata. Owoce większe i utrzymujące masę podczas całego sezonu uprawy. Większa odporność na stresowe warunki klimatyczne oraz infekcje wirusowe. Zagrożenia. Zbyt silny wzrost wegetatywny w niskich szklarniach. Opóźnienie zbiorów w niesprzyjających warunkach klimatycznych oraz przy złym sterowaniu aktywnym klimatem. Mocno żebrowane i zniekształcone owoce na pierwszych gronach przy zbyt wegetatywnym wzroście roślin.
Zalety stosowania podkładki generatywnej. Zbalansowany wzrost wegetatywny w początkowym okresie uprawy, wcześniejsze plonowanie, owoce o wyrównanej wielkości i kształcie, stabilny rozwój gron w trakcie sezonu, silny wigor roślin w okresie lata.
Ciekawostką w programie były zaprezentowane dwie odmiany pomidorów typu cherry z przeznaczeniem do supermarketów, które różniły się kolorem i smakiem. W drugim odcinku wybrałem się na sam koniec południowej Polski, do miejscowości Dębowiec pod Jasłem. W odcinku tym poruszałem tematy ochrony prawnej odmian zarejestrowanych i konsekwencje, jakie mogą wynikać z nielegalnego namnażania odmian chronionych.
Jesteśmy członkiem Unii Europejskiej, w związku z tym obowiązują nas przepisy unijne. Są to rozporządzenia, a więc przepisy, które wprost można stosować. Jest wreszcie polskie prawo, czyli ustawa z dwa tysiące trzeciego roku o ochronie prawnej odmian roślin, która po nowelizacji z dwa tysiące szóstego roku w sposób bardzo precyzyjny opisuje i uprawnienia hodowcy, i konsekwencje, które grożą osobom naruszającym prawo hodowcy do odmiany. Hodowca, którego prawo zostało naruszone, ma prawo żądać od osoby naruszającej jego prawa do odmiany zaprzestania naruszania tych praw, usunięcia skutków i naprawienia powstałej szkody. Są, hodowca może wreszcie wystąpić na drogę sądową i wówczas sprawca naruszenia prawa hodowcy, który narusza te prawa świadomie, podlega karze grzywny, ograniczeniu wolności czy wręcz karze więzienia do jednego roku.
Poprosiłem również Kazia o prezentację swoich nowych odmian gloksynii, które sam tworzy.
To odmiana o takim niespotykanym kolorze i o budowie kwiatu pełnej. Odmiana, która nazywa się Wojto. Jest to bardzo podobny kolor do tej wcześniejszej, aczkolwiek z kwiatem pustym, Porto. Z tym, że ona ma nieco tendencję do wybiegania i stąd właśnie to takie kołysanie się w doniczce. Rodos jest to jedna z pierwszych odmian. Też o dobrych cechach, jeśli chodzi o wielkość kwiatu, o wysokość szypułki, natomiast liście i układ, budowa liści jeszcze pozostawia wiele do życzenia. O pełnej budowie kwiatu to jest odmiana nazwana już przeze mnie Doris. Charakteryzuje się też zwartością, odpowiednim ułożeniem i budową kwiatu. Ta odmiana na przykład charakteryzuje się tym, że jest zwarta, ma miękki liść, odpowiednio ułożony do pakowania. Głównie to kwiaty są delikatne. Pod numerem roślinka, która ma bardzo ładny, ładną budowę kwiatu. Ten duży kwiat dla mnie i dla Producenta, dla ogrodnika nie jest zbyt dobry, dlatego że y, dwa czy trzy kwiaty, które są wykwitnięte, nie mieszczą się w obrębie opakowania.
Oprócz hodowli gloksynii, Kaziu również stara się przywrócić do łaski babciną roślinę, jaką jest streptokarpus, a w polskim brzmieniu to skrętnik. Symbolem tego gospodarstwa może być również niedawno posadzony miłożąb, który jest symbolem długowieczności, witalności, nadziei i braterstwa. Taki jest właśnie Kazik. Szkoda, że takich perełek polskiego ogrodnictwa jest niewiele w Polsce, gdzie łączy się pasję z biznesem lub inaczej, gdzie robi się biznes, aby móc realizować swoją pasję. Trzeci odcinek zapamiętałem szczególnie, ponieważ zaskoczyło mnie miejsce, czas i pogoda. A mianowicie Dni Otwarte Truskawki, które odbyły się w połowie września, a miejscem była Raba Wyżna, położona około dwudziestu kilometrów od Zakopanego. Trzecim zaskoczeniem była pogoda, od obfitych opadów po piękną słoneczną pogodę. Panie Stanisławie, jak udał się pierwszy dzień Dni Otwartych Truskawek?
No ja uważam za fantastyczny. Przede wszystkim pogoda przestała padać. Druga rzecz, bardzo dużo gości dojechało. Mieliśmy ponad, przypuszczam, około dwustu, ponad dwustu uczestników z całej Polski, bo nawet spod Szczecina rolnicy, ogrodnicy dopisali. Podlasie, Śląsk, Małopolska oczywiście, Lublin. Także z całej Polski nawet mieliśmy gości z zagranicy, bo z Węgier przyjechało kilku, z Litwy, z Ukrainy. Uważam, że impreza udana. Cieszę się, że wszyscy Państwo dopisali. No i chcę zaprosić na przyszły rok. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, chciałbym zaprosić do pierwszego klienta. Mam nadzieję, że to już będzie na większą skalę i co roku zrobimy taką właśnie imprezę. Także wszystkich Państwa chcę zaprosić.
Oczywiście z zaproszenia skorzystamy. Jak polska tradycja nakazuje, nikt z gości nie wyjechał głodny. Wszyscy uczestnicy byli ugoszczeni po staropolsku, a zespół góralski przypominał, w której części Polski znajdujemy się. Czwarty odcinek to już relacja z trzynastych Dni Ogrodnika w Gołuchowie. A oto co ciekawego zobaczyłem. Firma Kultilene.
Mamy unikalną technologię e, ułożenia włókien w matach. To jest technologia crossfiber, krzyżowego włókna, która zapewnia optymalną dystrybucję wody i E C, czyli stężenia soli w podłożu.
Jesteśmy liderem na świecie w podłożach ogrodniczych. Dostarczamy podłoże z wełny mineralnej najwyższej jakości do szklarni. Mamy produkty do uprawy warzyw i kwiatów.
Nowy system uprawy hydroponicznej, który jest nazwany Dry Hydroponic. Jest to absolutna nowość, jeśli chodzi o sposób Uprawy i sposób myślenia o uprawie hydroponicznej. Polega to na tym, że w szklarni czy w obiekcie zamkniętym tworzone są takie dosyć duże, bo obejmujące cały obiekt baseny.
Nasza specjalizacja to szkło dyfuzyjne, czyli szkło rozpraszające, które znajduje w tej chwili zastosowanie w obiektach szklarniowych na całym świecie. Większość naszej produkcji jest eksportowana na rynki holenderski, belgijski, amerykański, kanadyjski.
Najciekawsze urządzenie tutaj opryskiwacz szklarniowy Osza na bazie atomizerów. Podstawową różnicą w stosunku do tradycyjnego sprzętu tego typu jest zastosowanie zamiast dyszy ciśnieniowych atomizerów rotacyjnych angielskiej firmy Micron, które umożliwiają nam opryskanie, bardzo skuteczne opryskanie roślin z znacznie mniejszą ilością cieczy, czyli stosujemy w granicach sześćdziesięciu do siedemdziesięciu litrów cieczy roboczej na hektar w stosunku do tradycyjnej metody, która wymaga zastosowania ośmiuset tysiąca litrów.
Dwie nowe odmiany w segmencie bawalego serca lub w segmencie, jak to nazywamy fachowo, cor de bois. Jedną z odmian jest odmiana Arawak. Jest to odmiana o gruszkowatym kształcie, która charakteryzuje się tym, że w środku ma puste przestrzenie, przez to też ta wielkość czy masa owocu jest troszeczkę mniejsza niż wygląd optyczny. Bardzo intensywny czy bardzo interesujący smak owoców, bardzo dobrze sprawdza się z mozzarellą, z oliwkami, z, z oliwą z oliwek. Kolejną odmianą również w tym segmencie, i to jest nowość w Polsce, jest odmiana Tomawak. Jest to ta druga odmiana, która charakteryzuje się tym, że jest nieco bardziej płaska. Owoce tej odmiany są bardziej wypełnione w środku, przez co są cięższe.
Następną interesującą odmianą, już sprzedawaną od dłuższego czasu na polskim rynku, jest pomidor malinowy Tomimaru Mucho. Tendencja sprzedaży pomidora malinowego wzrasta. W tym roku sprzedaliśmy dwa razy więcej nasion. Myślę, że wpływ na to miał też problem wywołany przez bakterię E. coli z Niemiec w całej Europie. Ale konsument w Polsce wie, że odmiany malinowe są uprawiane tylko w Polsce.
Anymore? Ah, stop.
I znowu miłe zaskoczenie.
Lub T V R.
Telewizja Rolnicza była też fundatorem nagród w sześciu kategoriach w konkursie Wzorowy Ogrodnik dwa tysiące jedenaście. A oto laureaci: Cecylia i Zbigniew Klimowicz, Karol Kwiatkowski, Dorota i Kazimierz Dąbrowscy. Akurat ta nagroda dla mnie nie była zaskoczeniem. Stanisław Wieczorek oraz Emil Homa i Krystyna Homa-Kosakowska. Jesień zbliżała się wielkimi krokami. Na nagranie szóstego odcinka dostałem zaproszenie na Dni Otwarte. Tym razem na Dni Otwarte Chryzantemy do firmy Złocień pod Szczecinem.
Pierwszą odmianą, którą chciałam Państwu zaprezentować, jest odmiana francuskiej firmy Sauvé o wdzięcznej nazwie Tattoo.
Kolejną ciekawą odmianą z grupy wielkokwiatówek jest Santosz. Najbardziej popularnymi odmianami, jeżeli chodzi o wielkokwiatówki, są, jest Klotylda i Walis.
Z zainteresowaniem wysłuchałem prezentacji gospodarzy Dni Otwartych Piotra i Katarzyny Tyszkiewicz, którzy pokazali całą gamę swoich odmian poprzez wielkokwiatowe o różnej barwie, kształcie i wielkości płatków. Chryzantemy typu Time o ciekawym zabarwieniu kwiatów, które mogą być produkowane i sprzedawane cały rok. Na zakończenie imprezy był mały pokaz florystyczny, który utwierdził mnie, że chryzantema nie musi kojarzyć się tylko z jesienią i z dniem pierwszego listopada. Na dzień dzisiejszy to już wszystko. Archiwalne odcinki można zobaczyć na naszej stronie internetowej w zakładce Uprawiamy Biznes. A ja zapraszam za tydzień, już w nowym roku, w poniedziałek drugiego stycznia o godzinie dwunastej na dalszy ciąg podsumowania programu Uprawiamy Biznes. Do zobaczenia, szczęśliwego nowego roku i szampańskiej zabawy.
Stanie koło mnie i się nie odzywa.
Coś nowego. Zawsze każą gadać, tutaj mówi nie mów.
Tematem przewodnim dzisiejszego odcinka będą polskie konstrukcje tuneli foliowych. A w następnym odcinku zobaczymy.
Co ty gadasz?
O tym opowie nam pani Helena Gawrońska. Profesor, zapomniałem. I pomyśleć, że ja też się tak uczyłem. E, sorry, męczyłem. A powracając do pytania zadanego na początku pytania.
Dezynfekcję w obiektach.
A może ja zadam pytanie?
Proszę.
A tak podsumowując, trzy główne zalety zamgławiacza.
Szybkość, skuteczność i jeszcze raz szybkość. Dlaczego trzy?
Więcej informacji o programie oraz archiwalne odcinki na portalu T V R dwadzieścia cztery kropka P L.